Witam serdecznie z tym urokliwym wschodem słońca. Dzisiaj ruszamy na wodę, którą teoretycznie słabo znam, ale praktycznie wiem, że skrywa fajne ryby, bo są to na pewno spore szczupaki, ale przede wszystkim podobno są spore okonie. Tak słyszałem. Mam nadzieję, że uda mi się w końcu przebić tą barierę 40 cm w tym sezonie. Wczoraj byłem na jednej innej wodzie, tam się nic niestety nie udało. Dzisiaj jestem tutaj. Zobaczymy, czy coś się uda znaleźć. No, przyznam szczerze, że mam dużą nadzieję. Woda jest piękna, co prawda tutaj to jest dopiero pierwsza część, tam jest wysepka i sobie przepłyniemy i tam daleko się ciągnie to jezioro. Hen hen. Właśnie tam sobie będziemy się kierować gdzieś na tamtą prawą stronę i tamtą prawą stroną sobie popływamy, bo tam udało nam się już w tym roku połapać okoni. Co prawda nie były jakieś ogromne. Kurczę, ten widok jest piękny. Co prawda GoPro tego tak pewnie aż ładnie nie oddaje, ale fajnie to rozświetla. No, w każdym razie, no tak, no, co ja będę wam tutaj dużo opowiadał. Mam w razie czego też wędkę szczupakową, ale mówię, dzisiaj główny cel okonie i to grube okonie. Tylko to mnie interesuje, naprawdę, tylko to mnie interesuje, tylko takie ryby chcę złapać. Ewentualnie jakiś metrowy szczupak przypadkiem, ale fokus na ryby 40+. W końcu muszę jakoś dorwać, a sezon powoli się kończy. Niedługo będą łódki z jezior ściągać i nie będę miał czym pływać, więc... Co prawda nie na każdej wodzie, na niektórych wodach zostaną łódki, prawdopodobnie wciąż będę miał czym pływać, ale na tej wodzie już za tydzień niestety wszystkie łódki puk i wtedy ta woda zostanie na zimę już zamknięta dla wędkarzy z klubu. Dobra, udało się znaleźć pierwszą miejscówkę. Jest jakaś drobnica. Stali widzowie mogą kojarzyć to miejsce, bo kilka miesięcy temu już tutaj trochę połapaliśmy okoni, ale były znacznie płycej, teraz są troszkę głębiej. Ale jak pewnie dobrze słyszycie, zaraz obok mnie ludzie sobie tam robią porządki na podwórku, także jak coś się zadzieje, to wam pokażę, ale póki co pozwólcie, że połowię trochę w ciszy, bo no bez sensu, żebyście słuchali tych kosiarek. Oho! Mówiłem, że namierzyłem ryby i póki co nie jest jakiś wariat, ale jest pierwsza rybka. I to nie najgorsze. I to nie najgorsze. <laughs> Ale fajnie. Nie no, fajny, fajny oksik, taki jesienny. Ach. Już będzie 20, 28 centków, myślę, że spokojnie. Opsasa. Myślę, że 28 centków spokojnie. No fajna rybka, nie będziemy go mierzyć, trzeba łowić dalej.
No dobra, to było szybkie. No przyznam szczerze, że nie spodziewałem się, że te ryby będą w tym samym miejscu, co tak naprawdę siedział kolejny. Co dobre kilka miesięcy temu. A jednak one są tu. Patrzcie, jest kolejny. Ładny. Ładny okoń. Jest naprawdę ładny. No to teraz próbujemy znaleźć swoją życiówkę. No przepraszam was za... Nie, nie. Po prostu ładnie walczył, ale nie jest aż taki duży. A, bo go zaczepiłem tak z boku, dlatego mógł ładnie bić. No. Apsasa. To by wiele wyjaśniało. Ale też taki na pewno spokojnie 25-28 centów, nie? No co, fajny, fajny garbusek. No, a co do sytuacji, no muszę was przeprosić niestety za tą kosiarkę, no ale na takie rzeczy nie mam wpływu. Dosłownie odpalili się, jak tu podpłynąłem. No ale widzę, że działka nie jest aż taka duża, więc mam nadzieję, że za jakieś 15, może 20 minut skończą. No, był kolejny. Zaraz założę większą gumę, spróbujemy się przebić tylko do tych największych. Zobaczymy, może to jakoś da radę. No ale fajnie, kurde, jest godzina 8:49. Ja myślę, że gdzieś o 7:30, 7:40 gdzieś wypłynąłem, więc w niecałą godzinę udało mi się namierzyć ryby. No ale mówię, miejscówka z lata. A w sumie to, no z lata to jeszcze było lato. Jest kolejny. O. No ten już większy troszkę. A też podobny. Opa. I w podbieraczku. No, całkiem elegancki oksik. Całkiem elegancki oksik. Myślę, że 30-taczek. To co? Trzeba spróbować większą gumę, co? No audio dzisiaj będzie świetne na tym odcinku. <laughs> Spróbujmy na taki olej silnikowy. Opa. Jest chyba 8 albo 9 cm, więc już może troszkę uda się selekcjonować te okonie i wybierać te największe. Zobaczymy. O, już było branie w pierwszym opadzie. Niesamowite. Siedzi. Daje się dość ciężki. Może trzeba jeszcze większą gumę założyć. No, a teraz już nie walczy, bardzo spokojnie idzie.
Też taki 30. No. Tego sobie zmierzymy, żeby poprawić sobie moją miarkę w oczach. Zrobić regulację. No, 32 centy, także już fajna rybka. No audio mamy świetne. Ja tu okonie znalazłem, a tu taki hałas. Już było branie, masakra. Zaraz założę jeszcze większą gumę. No kosiarka nie ma problemu, ale ta suszarka jest masakra. <laughs> Ta suszarka. W sensie dmuchawa. No, jest branie już. Przez chwilę myślałem, że... A, siedzi. O, spadł. Przez chwilę myślałem, że no nie ma tych tu okoni. Mówię, co się stało? Nagle totalnie brania ustały, ale... Nie, są znowu brania. Niesamowite, że one tu cały czas są, nie? Ja tu ostatni raz łapałem, myślę, że ze 2-3 miesiące temu i one tu wciąż są. No ale na tą gumę ewidentnie troszkę te brania słabsze. No ale liczymy na jakiegoś po prostu ładnego grubaska 40+. O nie, znowu wjechała suszara. Ale wydaje mi się, że już kończą na szczęście. No, ustały brania. Sprawdźmy, może to wina przynęty. Może zmieńmy przynętę. W sensie jakieś tam puknięcia były, ale już no nie takie szaleństwo, że co rzut to ryba. Opa. No brania niestety tak szybko jak się <laughs> zaczęły, tak szybko się skończyły. Ewidentnie coś nam się zepsuło. No i ekipa porządkowa skończyła sprzątanie. No i odcięła nam totalnie ryby. Czyżby te okonie się gdzieś po prostu przeniosły? No tak mogło być, nie? One lubią sobie po prostu migrować, przesuwać się. I teraz pytanie, w którą stronę i gdzie? Bo będę musiał ich znowu poszukać. A już było tak fajnie. Już było tak fajnie. Kilka rzutów, kilka ryb i cisza. Nawet dotknięcia, zobaczcie. A przecież biły w tą gumę jak szalone. Dobra, zrobię jeszcze jeden rzut. Jak nic, to będzie trzeba podnieść kotwicę i ich poszukać. Zobaczcie, widzicie to wszystko? No jestem prawie pewny, że tu muszą być okonie, albo to są w ogóle tylko okonie. Ale no nawet dotknięcia. Normalnie złapaliśmy te pierwsze kilka ryb na początku i odcięło kompletnie wszystko. Zmieniłem przynętę na inną, pokombinowałem z kolorem. Myślicie, że coś pomogło? Nie. Co tu się dzieje? Po tym, co się zadziało na początku, że w każdym rzucie po prostu kilka brań i siadała ryba, no to to jest naprawdę podejrzane, co się teraz dzieje, nie?
Jak widzicie, jestem już w zupełnie innej części jeziora. No pływam, coś tam szukam. Wcześniej byliśmy po tamtej stronie tam, no ale niestety no odcięło kompletnie ryby. Nie mam pojęcia, było krótkie takie okienko brań. No widzieliście, ryba za rybą, ryba za rybą i koniec. No chcę jeszcze zobaczyć sobie, przepłynąć tutaj przy tej wyspie, zobaczyć sobie ten kant. Jeżeli tutaj nic się nie zadzieje, nic nie zobaczę, to chyba z dzisiejszego wędkowania to będzie na tyle. Ale myślę, że jeszcze przyjadę jutro, albo może pojutrze. Zobaczymy. Któregoś z tych dwóch dni spróbuję tu jeszcze tutaj przyjechać i zobaczymy, może uda się jeszcze te okonie tam troszkę podłubać. Ciężko powiedzieć. Mam nadzieję, że znajdę jeszcze czas. No jeżeli znajdę, no to ten film będzie miał właśnie dalszą kontynuację już następnego dnia. A no witam ponownie. 2 dni później, wczoraj sobie zrobiłem krótką przerwę. Trzeba było trochę odpocząć od tych ryb, też troszkę pobyć w domu, ale dzisiaj ruszamy z samutkiego rana. Jak widzicie, jeszcze jest ciemno. Mam już łódkę spakowaną. No i plan jest taki, żeby mniej więcej dopłynąć tam tak, jak będzie się rozjaśniać, rozwidniać. No bo ostatnio jak tam dopłynęliśmy, była około godzina mniej więcej 9 i dosłownie złapaliśmy kilka ryb i było koniec. No i mam taką cichą nadzieję, że dzisiaj, jeżeli będziemy wcześniej, no to uda nam się dłużej połapać. No ale jak to będzie, no to zaraz się przekonamy. Także ja już za dużo nie gadam, tylko pakuję się w łódkę, no i lecę. Także do zobaczenia już na miejscu. No dobra, tak jak planowaliśmy, jest dokładnie 7:34, a według kalendarza o 7:38 wstaje słońce, także dotarliśmy praktycznie idealnie, chociaż moglibyśmy być jeszcze kilka minut wcześniej, ale jest ok. Jest ok. Na echosondzie, no, coś tam się dzieje. Ryby też mi się tu chlupią wokół, no ale pytanie, czy są tu okonie. Także nie pozostaje nic jak rzucić. Chwila prawdy. Jeszcze się nie zakotwiczyłem, wiatr nie jest aż taki mocny. Płyniemy, nie powiem płyniemy, ale jeszcze w miarę znośnie, także nie ma co za szybko wrzucać kotwicy. Zobaczymy, czy się w ogóle cokolwiek zadzieje. No ostatnio mieliśmy właśnie brania z tamtej strony, gdzieś właśnie spod brzegu. Gdzieś myślę, że jakiś 9-10 metrów głębokości. A teraz tak przepłynąłem takim trochę kołem. No i przyznam szczerze, że tam aż tak super to nie wyglądało. A to się zaraz okaże. O, kurczę, no nawet puknięcie. Nawet puknięcie. O, może dzisiaj głębiej są?
Kurde, no tak, nawet dotknięcia. I po co ja tak rano wstawałem? Nie mówcie mi, że się nie wyspałem na darmo, halo. O, jest, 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 jest. Okej, czyli tu są, ale bardzo delikatne branie. Dobra, dobra. Są okonie. Są okonie. Chyba jakiś maluch, ale jest. Jest. O, pa, pa, pa. No, taki 22, 3, 5, coś takiego. Ale jest pierwsza ryba, więc wiem, że tu są. 7:49, czyli pierwsza ryba mniej więcej godzinę wcześniej, jak 2 dni temu. O, w pierwszym opadzie od razu łupnął. O, w pierwszym opadzie od razu łupnął. Kurczę. Dobra, mam go daleko, więc no wydaje się nie taki mały. Myślę, że może mieć koło 30. Nie, no, nie, no tak, no nie no, fajny, fajny. Podbierak? Ja już sam nie no, piękny pasiak, co ja gadam. Piękny pasiak, zobaczcie. Piękny grubasek. Nie no, spokojnie ma 30. Spokojnie kolega ma 30. Zobaczcie. Piękny. Piękny trzydziestaczek. Myślę, że 31, 32. Piękny. Okej. Czyli są tu, są tu. Muszę się nacieszyć dzisiaj okoniami, bo jutro jest koniec sezonu na tej wodzie i gdzieś do maja niestety. No już tutaj nie połowię, ale mam jeszcze inne wody. No ale to na tej wodzie to już na pewno jest ostatni wypad. O, od razu w pierwszym opadzie. Też fajny. O, ładnie bije głową. O, fajny, fajny. Opa. No. Podobny do tego drugiego. Opsa. Opa. No, powiedziałbym odrobinkę mniejszy, ale no, też fajny. Też fajny oksik, zobaczcie.
Jak to możliwe? 3 ryby i koniec. Ostatnio też tak było. Nie wiem, 4, 5 ryb? Ile tam wtedy było? Już nie pamiętam. Dosłownie kilka sztuk i cisza. I co, znowu będzie to samo? No proszę, nie mówcie mi, że tak. A więc tak, jak widzicie, dryfuję sobie już powoli w stronę pomostu. Jak widzicie, teraz jesteśmy troszkę schowani za wyspą, ale tam z tyłu, gdzie przez całe jezioro ten wiatr nabierał prędkości, no to wam przyznam szczerze, że zrobiło się troszkę, ale to tak troszkę tylko, niemiło. Trochę ręce zacząłem marznąć. Jeszcze pada taka niemiła, drobna mrzaweczka. No i się zrobiło naprawdę zimno. No niestety, na tej pierwszej miejscówce totalnie odcięło ryby. Tam coś na dropshota, jakieś dwie małe rybki się trafiły, ale potem też zupełnie nic. Już próbowałem i tak, i tak, i tak, i tak. Naprawdę jakieś raczki, małe gumeczki, większe gumeczki, z dna, nawet w toni. Wszędzie próbowałem. No kombinowałem jak się dało. Niestety nic, a nic się nie zadziało. A na sam koniec jeszcze w Kajtecha na Czeburaszce uderzył mi szczupak, no ale nie udało się go wciąć, zostawił tylko ząbki na gumie. Potem przepłynąłem sobie tutaj, na tą stronę, jakby za ten róg wyspy. Mnóstwo, mnóstwo drobnicy. Tam jest taki kant z 5 metrów na 15, nawet na 17 metrach widziałem drobnicę. Zakotwiczyłem się, porzucałem. Nawet wam tego nie pokazuję, no nie zadziało się nic. Nawet dotknięcia, nawet puknięcia, smyrnięcia, nic a nic. Także niestety z takim wynikiem będę kończył ten odcinek. I tak naprawdę będę też kończył rok na tym jeziorze, ale spokojnie, tylko na tym. Jeszcze inne wody wciąż aktywne. No chciałem ten ostatni czas, ostatni dzwonek spróbować po prostu coś na tej wodzie wydłubać jeszcze. Próbowałem coś za szczupakiem, coś za okoniem. No, jak widzicie, niestety nie było to zbyt łatwe, no ale ta woda zawsze była trudna. I tak jak maj, czerwiec idzie tutaj czasem połowić szczupaków, ale to też nie jest takie oczywiste. Tak kurde, te okonie dalej przede mną uciekały, ale w końcu się do nich dobiorę. Niestety, miały być 40, bo wiem, że tu są 45, 48, takie naprawdę okonie pod 50 cm. Przynajmniej słyszałem z historii, nawet coś tam widziałem, jakieś zdjęcia, no ale niestety nie dla mnie, niestety nie dla mnie, przynajmniej nie w tym roku. Także myślę, że to będzie na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. Na razie, cześć.